Halo, halo, tu StudioAdRom. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj w nietypowej scenerii, mam nadzieję, że mnie słychać. Eee, słuchajcie, nie mam żadnego <laughs> gościa, jestem sam, oprócz mamuta, e, który tutaj za mną jest. Jestem w Barcelonie w parku de Ciutadella, jeśli dobrze umiem to przeczytać. Obejrzałem w końcu mecz Polska-Izrael, więc parę zdań powiem. Tutaj egzotyczne rośliny, warunki, o właśnie, może Wam pokażę, co jest dookoła mnie, jakieś kawałki palm, jest nawet całkiem ciepło, tu z drugiej strony jest ciekawiej. Eee, kaskada, prawda? Tam aniołki siedzą, nie, poszły już? Nie, siedzą jeszcze daleko, jakbyśmy zobaczyli. E, także w tym parku sobie przysiadłem, papugi tutaj e, gdzieś śpiewają, mam nadzieję, że e, nie będą e, robiły przykrości, więc tak sobie z mamutem tutaj e, z parku Ciutadella porozmawiamy o tym, co zdarzyło się w meczu Polska-Izrael w eliminacjach do Eurobasketu dwa tysiące dwunastego. Słuchajcie, ogólnie nie jestem zadowolony, tak będę kontrolował te papugi, nie? Nie jestem zadowolony, bo, bo nie był to dobry mecz, nie był to dobry mecz reprezentacji Polski. Ja co prawda mam do tego, do tych eliminacji Eurobasketu, do tych trzech okienek rozsianych w ciągu półtora roku, a może raczej roku i kawałka następnego roku, bo to są trzy okienka, jedno w tym roku i dwa w następnym sezonie. Taki stosunek dość ambiwalentny, bo wydaje mi się, że polska reprezentacja powinna się odbudować w tym czasie. Skoro następna duża impreza jest w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to jest Eurobasket, to, to mamy czas, żeby zbudować nową drużynę, wprowadzić nowych graczy, sprawdzić, jak oni sobie będą radzili na tym niższym poziomie eliminacyjnym z rezerwami Izraela i Hiszpanii, bo oni nie będą grali w pełnych składach, a potem z tych zawodników zbudować dobrą drużynę dwadzieścia jeden. Oczywiście są po drodze eliminacji olimpijskiej, to w ogóle jest zupełnie inna historia. Myślę, że to raczej skład chiński powinien tam podejść do tych eliminacji w dużym stopniu i korzystać ze swojego zgrania i doświadczenia. Ja nie będę tu mówił o Adamie Waczyńskim i konfliktach, niekonfliktach, historiach, niehistoriach. Mnie to mniej interesuje, powiem szczerze, i nie chciałbym w ogóle się tym zajmować. Dlatego moim życzeniem jest, żeby po prostu Adam Waczyński grał w reprezentacji, a jeżeli są jakieś historie między ludźmi, to żeby one się rozwiązywały tak, żeby wszyscy, którzy mogą grali w reprezentacji, tej reprezentacji grali. Zawsze, zawsze miałem taką nadzieję, nigdy nie wydawało mi się, że ktoś powinien w reprezentacji nie być. No myślę, że Adam Waczyński klasę reprezentuje na tyle wielką, żeby w tej reprezentacji był. Ale nie będziemy się do niego odnosić w, te, w, w związku z meczem z Izraelem, no bo jego nie było, w związku z tym e, rozmawiamy o tych, którzy, e, którzy są. Znaczy mówię, rozmawiam.
Pierwsza rzecz, która mnie, znaczy, czyli inaczej jeszcze wracając do tego pierwszego wątku, będę lansował tę tezę, trzeba wygrać dwa razy z Rumunią i spokojnie awansować, to jest w zasadzie wszystko, co mamy do załatwienia w tym, w tych eliminacjach. Reszta, te pozostałe cztery mecze powinny być traktowane jako bonus lub sparring, czyli jeżeli wygramy, to jest fajnie, jeżeli nie, to, to przynajmniej weźmy stąd jakieś nauki. I dlatego jestem właśnie niezadowolony, bo z meczu z Izraelem nie wzięliśmy żadnych nauk. To znaczy, albo mało, mało przynajmniej. Wiemy, nie wiemy, co z Łukaszem Kolendą i Aleksandrem Balcerowskim, nie dostali szansy. Ja co prawda też nie twierdzę, że w meczu takim jak ten mecz o punkty powinniśmy grać dwunastoma zawodnikami. Dobrze, że trener wybrał dziesięciu, czy dobrych, czy, czy tych, którzy byli mu potrzebni, to jest inna historia. Jeżeli tak samo będzie w meczu z Hiszpanią, a myślę, że będzie tak samo, to, to, te, to okienko pod względem wprowadzenia do gry Kolendy i Balcerowskiego będzie zmarnowane, albo przynajmniej sprawdzenia, bo może oni do tej gry w reprezentacji się na tym poziomie na razie nie nadają. To też byłaby jakaś informacja. I tak samo, jeżeli chodzi o pozostałych graczy, którzy weszli z zewnątrz po Mistrzostwach Świata, yy, czyli Tomasz Gielo yy, był zdecydowanie słabszy od Arona Cela, w związku z tym też zagrał niewiele i to w sumie jest jakaś informacja. Niewiele wniósł też do grania naszej reprezentacji, niestety. Natomiast yy, i to samo dotyczy też Jarosława Zyskowskiego. Jarosław Zyskowski, powiedziałbym, że nie dostał żadnej akcji, mimo że my gramy takie akcje. Nie dostał żadnej akcji, którą by pokazał Jarosławowość, Zyskowskość. Jedyny rzut, który oddał, to był rzut spod kosza przy uzasadnionej sytuacji przewagi pod obręczą, ale to chyba nie było to. Tak o indywidualnych rzeczy zacząłem trochę, bo, bo tak gdzieś tutaj patrząc na te smoki i inne dragony, tak, dra- Three Dragons, tutaj jest zamek trzech smoków niedaleko, na te inne zwierzęta, konie, to tak mi się na razie o indywidualiach, a nie o zespole powiedziało. Natomiast bardzo podobał mi się w tym meczu Michał Michalak. Co prawda zdobył tylko sześć punktów, trafił w zasadzie dwa rzuty plus rzut wolny po faulu za trzy. Tam ta sytuacja bardzo fajna sędziowsko też, żeby właśnie pokazać. Sędziowie to dobrze, dobrze zaznaczyli, prawda? I dobrze rozwiązali to. Warto o tym wspomnieć, że, że czas powinien zatrzymany w momencie faulu i tylko dlatego Michał zdążyć, zdążył trafić. Gdyby to była akcja z gry bez faulu, to by tych punkty nie było zaliczone, a tak były. Ciekawostka, prawda? Ale wracając do rzeczy, Michał, oprócz tego, że miał jedenaście zbiórek, co w ogóle nie dziwi, bo przy naszych wysokich, często zastawiających, a mało takich ekspansywnych, jeżeli chodzi o zbiórki, to właśnie taki zawodnik obwodowy jest bardzo potrzebny. E, także kilka w ataku. E, był, był bardzo e, aktywny, miał także super trzy zagrania z podaniami, właśnie czego oczekuję, jest, był po prostu e, gościem obsadzonym w, rola, w roli Mateusza Ponitki, gościa, który mija, który ściąga na siebie uwagę, dogrywa. Dwie kontry rozegrane znakomitymi podaniami i trzecia asysta to było podanie do Karola Gruszeckiego w samej końcówce, kiedy to zrobił coś Michał Michalak, czego nasza drużyna po prostu przez cały mecz nie robiła, czyli, czyli e, wjechał pod kosz, tam stworzył przewagę, zmusił rywala do pomocy i odegrał na czystą pozycję za trzy. Tego bardzo brakowało w tym meczu e, i to właśnie Michał wykonał. Bardziej na to patrzę. On się czuł dość pewnie, mam wrażenie, mimo to, że to był debiut. Bardziej na to patrzę niż na, na to, że trafił tylko dwa z ośmiu rzutów i zdobył sześć punktów, bo, bo myślę, że to rzucanie bardziej przyjdzie jeszcze. Trochę to jest duży poziom, trochę to jest jednak co innego niż w lidze. On co prawda grywał w europejskich pucharach, ale myślę, że ten izraelski zespół pokazał jednak coś, coś więcej. Także dla Michała plus, jeżeli chodzi o pozostałych zawodników, to może na końcu jeszcze jakieś gwiazdki przyznamy. Albo ja przyznam raczej, bo to ciągle mówię w liczbie mnogiej, no ten kanał jednak jest jakby dobrym wspólnym, natomiast tutaj na krótkim urlopie wylądowałem, więc jestem osamotniony, nie licząc mamuta. Natomiast ogólna uwaga jest taka, że drużyna Odeda Katasza, drużyna Izraela pokazała jakościową koszykówkę wyrzeźbioną z, z takiego no, koszykarskiego drewna po prostu i to nie był mahoń niewątpliwie, ani żadne inne szlachetne tworzywo. Gal Mekel w końcówce, tutaj mam zapisane, więc zerknę sobie, rozegrał cztery akcje od stanu sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem, po których Pnini trafił za trzy, potem był wjazd Mekela pod kosz, rzut o tablicę po timeoucie, alley-oop Mekela z Segewem i dalej wymuszenie faulu i dwa rzuty wolne. Mekel nie jest nas, nasz po prostu gnębi za każdym razem tą kulturą gry i koszykarską inteligencją. Tak samo było w meczu, który przegraliśmy, kluczowym meczu na Eurobaskecie w Hiszpanii. Czy to we Francji było? We Francji, oczywiście, że we Francji. Potem graliśmy z Hiszpanią. Tam trzeba było ten mecz wygrać, żeby wskoczyć na wyższy poziom. Grać z Chorwacją, może wejść do ósemki. Parę lat wcześniej byśmy, byśmy weszli na, po coś więcej niż weszliśmy na Mistrzostwach Świata. I ten Mekel tam też, Izraelczycy ogólnie byli męcząco inteligentni. I to jest właśnie coś, czego naszemu zespołowi jeszcze brakuje. Oni nie mają wybitnych graczy wysokich, ale dostarczają im piłki pod kosz. Czytają znakomicie grę dwójkową w ataku. My robiliśmy, zawsze zresztą, to nie chodzi o błędy nawet, my dajemy coś przeciwnikowi. Jeśli podwajamy, zostaje zawodnik jeden pod koszem wolny. Jeśli gramy inaczej, W rotacji ktoś jest wolny za trzy punkty. Oni wszystko to bezbłędnie wykorzystywali, mieli bardzo skutecznych też strzelców, żadnych artystów. Także to jest jakaś droga, ten zespół Izraela to jest jakaś droga dla polskiej drużyny. Też tam nie ma wysokich graczy. Pytanie, czy my nie powinniśmy tego wykorzystać, grając jednak Olkiem Balcerowskim, który miałby pewne przewagi, mógłby pomóc też w szybkiej rotacji pod kosz. Ja nie wiem, jakiej formie fizycznej jest Olek, który walczył z kontuzją, bardzo mało grał, ale, ale jednak mimo wszystko tego być może zabrakło, bo Adam Hrycaniuk okazał się po prostu nie, nieprzydatny w tym kontekście gry rywala, jeżeli chodzi o jego sposób grania. To była obrona nasza, którą, którą, która nie spełniła swojej roli. Ja, ja unikam, że była słaba, że były błędy, tylko nie spełniła swojej roli wobec tak grającego rywala po prostu. I myślę, że część zawodników też, yy, jakby to powiedzieć, no, miała z tym problem, żeby, żeby podjąć dobre decyzje. Z drugiej strony boiska z kolei myśmy nie wykorzystali swoich największych atutów. No, fantastycznie zagrał A J Slaughter, trafiając osiem trójek, ale to wszystko były akcje po koźle, przez ręce rzucane. Zresztą zabrakło mi w drugiej połowie, bo sześć na sześć w pierwszej połowie, no genialny występ. W drugiej połowie zabrakło mi grania jeden na jeden dla Slaughtera. On cały czas grał zasłoną, a Izraelczycy inaczej bronili już. Albo switchowali, albo podwajali bardzo umiejętnie. Jeżeli chodzi o switchowanie, to zabrakło mi właśnie odejścia na zewnątrz i grania jeden na jeden z wysokim graczem. No A J jak gdyby rezygnował z tych akcji, nie wchodził pod kosz w takich sytuacjach. W ogóle ta druga połowa trochę wyglądała, jakbyśmy byli już zadowoleni, ile dla nas A J zrobił, a nie skorzystali z tego. Tego nam czasami trochę brakuje. Jeżeli gość ma, idzie na czterdzieści punktów, nie daliśmy mu tylu rzutów, ile mógłby wykonać. To jest taka generalna uwaga co do ataku. A J jeszcze patrzę na notatki, szesnaście rzutów wykonał, jedenaście za trzy punkty, trafiając osiem. Naprawdę mógł, myślę, zrobić więcej, tym bardziej, że, że inni tutaj mieli duże problemy. W drugiej połowie wyraźnie był też nakaz grania pod kosz, wykorzystania jakichś tam możliwości Damiana Kuliga, zwłaszcza Arona Cela. Po części to wyszło, ale jednak za dużo było tych, tych niecelnych rzutów i też można by się zastanowić, czy polska reprezentacja powinna grać dużo tyłem do kosza wysokimi graczami, którzy nie mają co do tego do końca predyspozycji, zwłaszcza Adam Hrycaniuk, jedyną swoją akcję, Boże jasne, proszę mi nie przeszkadzać. <laughs> Jedyny, jedyny, który, no wakacje są. Jezus, jak się przestraszyłem. Jedyny zawodnik, który, jedyny rzut, który wykonał, to był rzut po akcji tyłem do kosza. Damian Kulig też miał ich sporo, trafił trzy z jedenastu. Chyba nie przeciwko temu rywalowi akurat, albo przynajmniej nie w tych sytuacjach. Ja bym wolał, żeby nasi zawodnicy dostali akcję Z obwodu, z minięciem, tym bardziej, że są zawodnicy, którzy potrafią to robić, po których wysocy zawodnicy dostają piłkę pod koszem i coś kończą. Nie umieliśmy tych przewag wykorzystać, nie umieliśmy tych przewag zrobić, nie robiliśmy też akcji, po których piłka krążyła po obwodzie, tych firmowych akcji drużyny Mike'a Taylora z poprzednich lat. Pytanie, czy, czy troszeczkę nie, nie zbyt mało cierpliwie graliśmy w ataku. Tak mi się wydaje, że, że można było jeszcze robić drugi, trzeci atak, zamiast po pierwszym decydować się czasami na, na rzuty. Takie są moje refleksje. I mówię, to wszystko w, nie w kontekście krytyki za przegraną, bo wydaje mi się, że, że nie o to chodzi, tylko właśnie tego, żeby wprowadzić do zespołu nową jakość, nowych zawodników. Także tego mi zabrakło przede wszystkim. I zabrakło mi też, to już jak gdyby przechodząc tutaj jeszcze patrzę na moje notatki, czy czegoś, czy czegoś nie zapomniałem. A, jeszcze chodzi o te pudła spod kosza. Właśnie Izraelczycy dobrze kontestowali te rzuty, podchodzili z obrońcą, przeszkadzali, robili tłok w pomalowanym i stamtąd zabrakło tej od, odpowiedniej odrzutki właśnie. Odrzutki, która spowodowałaby rzut na, na czystej pozycji. Zanim jeszcze o, o indywidualnych ocenach, to też warto podkreślić atmosferę tego meczu. jedenaście tysięcy ludzi, jeżeli tyle było, bo nie mam dokładnych informacji tutaj trochę z internetem. Rzadko korzystam z internetu, więc, więc mało było czasu, żeby to sprawdzić, ale wyglądała hala dobrze, reagowała dobrze, żyła meczem, fajne rzeczy, dobra atmosfera, przynajmniej w telewizji tak to wyglądało. Jednak Śląsk, Górny Śląsk to jest dobre miejsce, bo tam są ludzie oddani sportowi, przyzwyczajeni przez lata chodzenia na wielkie imprezy, na Stadion Śląski, na Spodek do, do tego, żeby świętować to, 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 ten dobry sport i, i myślę, że to jest fajne miejsce dla, dla polskiej koszykówki. Szkoda, że dwieście pięć tysięcy ludzi ogląda to tylko w telewizji. Oczywiście jest to liczba bezwzględnie spora, jak wykazują badania, ale, ale myślę, że polska reprezentacja, dopóki nie będzie oglądana przez co najmniej milion osób, to będziemy po prostu niezadowoleni. Tak samo jak jesteśmy niezadowoleni z oglądalności ligowych, które, które są jakie są. Także yy, chciałoby się, żeby, żeby to, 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 co w telewizji jest pokazywane na dobrym poziomie, żeby też przyciągało, przyciągało więcej kibiców. No ale to na to trudno narzekać. Może ta dobra atmosfera w hali i liczba ludzi, którzy przyszli do Areny Gliwice, coś by, coś by nam tutaj, coś by nam tutaj pokazała. Patrzę jeszcze w moje notatki, czy coś warto, warto tutaj wspomnieć.
A Damiana Kuliga chwalimy za bloki oczywiście też, bo też pewne rzeczy ratował, ale, ale tego, tej, tej, tej rzeczy w obronie było za mało. No i też trzeba powiedzieć, że, że rywal, rywalowi też brakowało kilku graczy, którzy mogliby tam wnieść sporo. Z Osman i Avdija, dwie młode gwiazdy choćby, myślę, że tak zrównoważyłyby ewentualne dojście Waczyńskiego i, i Ponitki w naszym zespole, albo nawet i więcej, bo to są ludzie, na których patrzy cały świat i w takim meczu reprezentacji u Odeda Katasza oni mogliby naprawdę zabłysnąć. Ta drużyna zresztą, porównując ją znowu do polskiej, jest młodsza i, i myślę, że fajnie, fajnie wprowadzana też w ruch przez, przez trenera Katasza. U nas fajnie, że zaszła też zmiana pokoleniowa trenerska, bo mamy dwóch trenerów z osiemdziesiątych roczników, Artura Gronka i Marcina Woźniaka teraz w kadrze jako asystentów. Trochę zamienili starsze pokolenie, tam był Wojtek Kamiński, Krzysztof Szablowski, wcześniej Paweł Turkiewicz i właśnie fajnie, że też to nowe pokolenie i to trener head coach z ligi i trener, główny asystent mistrza Polski, oni są, uczestniczą w tym. Fajnie Mike Taylor podczas meczu też widzimy, że z nimi, z nimi współpracuje. Także fajnie, że Michał Michalak poszedł do przodu. Chciałbym więcej Jarosława Zyskowskiego i tych, którzy nie grali. Myślę, że mecz z Hiszpanią będzie ciężki. Spodziewam się w Saragossie wygranej rywala. Mimo że tutaj atmosfera była taka, że ten mecz powinniśmy spokojnie wygrać. No po prostu zabrakło doświadczenia, ogrania, to czego nie zrobiliśmy w poprzednich latach, także walcząc o medal Mistrzostw Świata, no czy o miejsce w ósemce, potem w ćwierćfinale o medal już. Nie zrobiliśmy tej zmiany pokoleniowej i słusznie wtedy, ale teraz był na to czas i teraz każdy mecz, z, nawet z, z drużyną C Hiszpanii, bo tak naprawdę drużyna bez zawodników euroligowych N B A Hiszpanii to będzie drużyna C, e, powinien być dodatkową nauką. Także liczę, że, że Balcerowski, który gra w Hiszpanii, że Kolenda, że e, także e, Zyskowski w większym wymiarze się pokażą w tym meczu w Saragossie. To chyba w niedzielę, prawda? Jest ten, ten mecz. Nadal w podróży będziemy, także będzie trudno, e, trudno to zobaczyć. No dobrze, to jeszcze na koniec, tak idąc śladem Mistrzostw Świata, tylko pozytywne oceny. Nie mam tutaj tych gwiazdek, ale trzy, trzy gwiazdki dla A J'a Slaughtera oczywiście, który był fenomenalny, za mało wykorzystany, trochę drużyna mu nie pomogła, z, czy ze względu na decyzję trenera, czy ze względu na trochę mało doświadczenia i panikę, jaka się pod dobrą obroną wkradała do zespołu, ale dwadzieścia dziewięć punktów, jego rekord w reprezentacji, bez wątpienia zawodnik, który był na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Zawsze było dwóch zawodników, trzy gwiazdki, dwóch dwie, dwóch jeden, a dzisiaj sobie trochę to spłaszczę, bo tak naprawdę po tym meczu na dwie gwiazdki to tylko zasługuje jeden zawodnik moim zdaniem i to takie półtorej gwiazdki tak naprawdę, czyli Aaron Cel, który w ważnym, który dobrze zbierał i w ważnym momencie też Zdobywał punkty, dziewięć punktów, nie robił błędów, mimo strat kilku. Był, był takim pozytywnym, czytającym grę zawodnikiem, idealnym do walki z takim lekkim rywalem, jakim jest Izrael. Natomiast pozostałych czterech zawodników, których chciałem wyróżnić, to są jedne gwiazdki. Nie, tylko trzech. Tylko trzech. Za jedną gwiazdkę za ten mecz Michał Michalak, za zbiórki, za, za to, co może zrobić reprezentacji jeszcze, kiedy ta debiutancka trema się otrząśnie, bo on ma dziesięć meczów w reprezentacji przed tym meczem, ale to był pierwszy mecz o punkty. Łukasz Koszarek za trafiane trójki w ważnym momencie, kiedy polska reprezentacja musiała gonić. I Damian Kulik za te bloki, za, za walkę, za ostatecznie kilka trafionych rzutów spod kosza i wolnych, które dały nadzieję naszej reprezentacji. To było jedenaście punktów Damiana Kuliga. Także trzy, trzech jednogwiazdkowych zawodników, Koszarek, Michalak i Kulik, dwóch, dwie gwiazdki Cel i trzy gwiazdki A J Slaughter. Także trochę z niepokojem patrzę na mecz z Hiszpanią. Brakuje mi w tej kadrze nadal, patrząc na ten mecz, który tutaj się wydarzył, Adriana Boguckiego, który mógłby, no tak jak mówię, zdarzyło, znaczy jesteśmy mądrzy po szkodzie teraz, bo szkoda nastąpiła, przegraliśmy mecz. Tak naprawdę yy, wiemy już, że z Izra- z Izraelem w domu nie wygramy, możemy mieć problemy z Hiszpanią, możemy przegrać także z Izraelem w Izraelu, więc trzeba to wygrać te dwa mecze z Rumunią, żeby spokojnie zapewnić sobie awans do, do Eurobasketu. I to wiedząc, to ja bym wolał tego Adriana Boguckiego na boisku mieć także w takim meczu, żeby on się sprawdził w poważnym, w poważnym graniu. No ale trener wybrał inaczej, musimy to uszanować. To jest trener, który nam, dla nas zrobił mnóstwo dobrej roboty i na pewno dalej, dalej tę robotę robi. No to czekamy na Hiszpanię. Dziękuję Wam bardzo. dwadzieścia minut gadania do, z mamutem w Barcelonie na temat meczu Polska-Izrael. Widzimy się już niedługo. Jeszcze raz rzut oka, co tutaj się dzieje. Pani robi sobie selfie przy kaskadzie. Barcelona pozdrawia, dzisiaj osiemnaście stopni. Jeszcze spacer nad morze nas czeka i zobaczymy, co tam się będzie działo. Do zobaczenia w kraju.